No nie, na tych premkach taka osoba, która będzie za nich myślała, jest kurwa must ogólnie.
No.
I muszą się jeszcze słuchać i chcieć, to jest druga sprawa.
Nie no, bo to ci goście tylko potrafią strzelać ewentualnie, nie? A też nie wszyscy.
Brawo. Ale k***a ich
No i
Ale
zrobiliśmy.
łatwo.
porobili, Jezu.
Larmo to od paszy, gościu.
No ja mam full jak coś, Paweł.
Mhm.
Możesz mi puścić.
Na lewy.
Brawo.
Jezus, co za gość.
Ej, ja ogólnie ustawienie bym zrobił takie. Ja z Izakiem pójdę na B po prostu.
Ty musisz chyba.
Ja z Izakiem pójdę na B. Jeden kanapka, jeden CT i jeden przy łączniku stoi gdzieś tam na schodach, dobra?
Dobra, to first raz niech kanapkę pójdzie.
Mhm. A Jarka dzisiaj nie ma?
Tak.
Co w ogóle z Jarkiem?
No, ale Jarek mówił, że go nie będzie w czwartek.
No widzisz, no nie ma. Tak, Jarek mówi, że go nie będzie, no. Więc Pago idziesz kanapkę, Izak,
No to pago na kanapkę.
Dobra.
Pevor idziesz do łącznika, Izak od CT.
CT. A, łącznie.
A ja grać mam na A?
Chodź.
Czy?
Tak, zagraj od CT na A. Chociaż nie, Piotrek, chodź na B, chodź na B.
No to ja zagram ze smokiem. No.
Darmo, zagraj od CT.
Mhm. No dobra, to jak to jakby wchodzili, to ja wstałem do kuchni w ogóle.
Jak nie masz full HD pilnej?
Daję sobie smoka pod nogi nawet.
Nie widziałem tam nic.
Jest rampa, tupnął. Zeskakiwał z podestu.
Koluję out.
Ja schowany.
Nie widziałem.
Rampa smoke. Na schody.
Nie wiem, ja to cofam do kuchni.
A na schody. I na dżunglę.
Double smoke chyba leci.
Jadą.
Apsy.
A rampa nie leży? One more rampa out, apsy.
Apsy, apsy, apsy.
Dwóch apsy, jedna rampa.
A, apsy leży jeden.
Ładnie. Wejdźmy, wejdźmy, pomóż mu.
Kurwa!
Brawo.
Brawo.
Co?
Nie mogę przymierzyć.
Dołącz do giveawaya na kosę. Doładowując z kodem ceesik masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Dodatkowo dostajesz 2 zł i 10 groszy oraz 10% do depozytu. Na CSGO Skins czeka na Ciebie codzienna darmowa skrzynia. Przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Dodatkowo, co jakiś czas strona organizuje ciekawe eventy, które dają szansę na zdobycie ciekawych skinów. Istnieje też funkcja Case Battle, dzięki której możesz rywalizować z graczami o epickie skiny. A zdobyte skiny możesz wymieniać dzięki funkcji Exchanger. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Ja skaczę z okna pod łącznik i rzucam najda w ogóle.
Brawo.
Dobra.
Chyba że środek jechać, co?
Nie, nie jedź tego środka.
To tylko najda dam.
Rzucam palaka, a potem najdę w drugie tempo.
Top nic nie ma.
Smoka w domek od razu daj tam.
Ja spalę apsy na razie.
No co ja na razie palę i najduję zaraz.
A nie ty, Piotrek, tylko mówię tam na...
Nie, nie ma smoka, spaliłem na razie. Masz jakąś wizję na środku?
Top mi nic nie ma, jak coś under mogli wychodzić teraz.
Mhm. Sprawdzę ten under zaraz.
To złap mi łapę, top mi dalej.
Dobra. Clearuję zaraz.
Hit.
Czterech, pięciu, pięciu, czterech jeszcze w piwni. Stoją, stoją w celowaniu, nie skaczcie.
No to jest wieża ta, no.
Oni stoją mapkę jak coś. Tak.
Stoją na glokach.
Dasz mi flesza?
Nie mam nic, mam smoke.
To dam ci, daj mi flesza do tego,
Ja domek zająłem.
Koluj, koluj timing.
dawaj.
Czekaj, odbiję ci go. Leci. Bum.
Ale się nachapał, już.
Ładnie.
Oj, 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 oj.
Udało się. Dobry fleszyk.
Możesz się full schować, ja psy będę spotował co jakiś czas.
Ty galę Larmo możesz patrzeć, wiesz?
Mateusz.
Tą galę.
Tak, ja mam krosę ale.
Tam.
Granat z rampy jakiś.
Z rampy jeden granat poszedł, no.
Domek A pali, wyjazd A.
Łącznik, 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 łącznik.
Biegnę CT, biegnę CT.
Leży.
Bomba.
Apsy, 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 apsy.
Rampa.
Rampa apsy, no, wyszli.
I łącznik, czy nie?
Łącznik zabiłem.
Mam flasha jednego, Larmo.
Ja idę CT.
Ninja schował się jak coś, ninja kalasz.
Dobra, idę CT, dawaj, dawaj, dawaj.
Flashuję ci za ticket, Larmo, teraz.
Upsy ninja.
Flashuję ci za ticket.
Ładnie, Larmo.
Upsy ninja jeden.
Bo...
Ja mam lowa, jeden ninja. Flashuję na dropsa.
Na razie czekaj, na razie czekajmy. Jak będzie kład. Jeden ninja jest.
Łapiesz plecy?
Tak, ja patrzę co chwilę.
Ninja dalej.
I flashował musa.
Ładnie, ładnie.
Palące, palące kładzie.
Dawaj.
Wychylam.
Kanuj. Nice, super.
Super, ładnie. Dzięki, że Piotrek uratowałeś mi dupę. Bo ten flash był kurwa
Spoko.
Daję pevor ciema, jak dałem MK1 jak coś 4.
zabójczy. A tam. Ogólnie w drugie tempo dajemy smoka w domek jak coś, nie?
Rush A.
Wsadzam tam rampę.
Domek.
Jeden leży.
Ale domek.
Do respa nie mógł przejść.
Domek, domek był chyba.
On spierdolił aż do respa.
Tak.
Ta jest na respie. Nie ma go w apsach.
Tak, uważaj B, uważaj B. Idź B.
Jest apsy jednak.
To jest?
Wychodzi już, no.
Ładnie, super.
Hyper też ci może dać tego boosta teraz, Larmo.
Dasz mi Damian MK?
Jeszcze raz, bo nie widzieli, nie?
Dasz mi teraz ty hyper boosta na apsy?
Tak, dam ci. No to teraz Piotrek ty zagraj w oknie. Ogólnie możesz palić zapaczki, nie? Piotrek.
Mhm.
Jak ze smoka tam. Umiesz, nie?
No, zaraz się okaże, no. Ja wiesz, ja ani Miraża nie gram, ani okna.
Okej, dobra, dobra.
Ale na wyczucie może siądzie.
Ale ja flashuję. Nie widziałem rampy. Łącznik wysadzali. Dwa najdy. Trzech środek jest, trzech środek.
Flash under chyba był.
Ja spalę tam wejście.
Trzech środek i under.
Całość B mam.
Ja idę do was na A.
Gracie twarda, mam całość apsy B.
Delpan już jest na schodach.
Zesmokuję apsy zaraz. Smokuję apsy.
Smok do okna dali.
Pod łącznikiem leży.
Delpan przy Delpanie jeden.
Pod konem jest jeden. Masz flasha jest jakiegoś odbitego?
Ale nie wygra.
Tak.
Kasztana rzuć w łącznik. Byle jakiego.
Mhm, flashuję.
Larmo, uważaj galę, nie? Jak coś tam.
Dobra.
Ale spokojnie, ja już idę B.
Jest pod konem cały czas.
Bo mamy fraga przewagi.
Mogę się do
Pod okno, pod okno.
Rampa jeden wyszedł.
okna podsadzić.
Proszę go raz.
Dobra, w sumie to wracam do nich. Dasz radę sobie.
Patrzę okno, wiesz, tylko...
Dobra.
I przejście na galę teraz patrzę.
Mam rampę, chyba cały czas potrzebuję pomocy.
Podsadzili się do okna, no. Skoczył. Masz flash na nich też?
Leży łącznik.
Potrzebuję pomocy na rampie.
Ja mam, mogę flashować, leci Piotrek.
No.
Łącznik ma 0.
Idę, idę do ciebie.
Cały czas rampa.
Pomagam.
Dwóch pod oknem, dwóch pod oknem.
Leży jeden. Sandwich, sandwich, sandwich masz.
Rampę uciekł.
Super. I kon.
Brawo.
Ekstra.
To za Jarka gra?
Zaczynam kona jak coś.
Mógł być średni, Piotrek, no.
Hyper albo Larmo.
No, dobra.
Hyper Larmo za Paszę i Saja.
A tak jak ty był idealnie pod oknem, to nie ma szans
A daj mi od kona albo
Dam.
Nie, on był na wysokości kona, wiesz?
go dostać, nie?
Palę rampę w pierwsze jak chcę.
To jest najbardziej.
Ja będę shoulderował.
Wchodzą.
Biegnę B. Fleszuję od exit.
Auto wyskoczył.
I ja, domek, znaczy okno wszedł. Gdzie on był, kurwa?
Dżunglę!
I auto wyskoczył jeden.
Dżungla i kon.
No.
Po jednym.
Dżungla, dżungla, jeden.
Wkurwiają.
Tutaj idę na mnie.
Ja pierdolę, jebane teki, no.
Spokojnie.
O kurwa, jak... Ja pierdolę.
On ci podszedł na ten. Super, ten się zapisał, ten większy.
No i zagrali wyjście z boostem do okna w ogóle.
Mhm.
Teraz.
Mhm.
Ja nie mam kasy. Ma ktoś rzucić?
A, tylko słyszeli, że rozbiłem od razu boostu.
Ja mogę dać jedno.
A psa czyste. Jest jeden.
Dwóch mit jest.
Ejebał mi. Timing. A psa AWP podniósł. AWP ma.
Mhm.
Spróbuję mu wykurwić.
Piwnia leży.
Załącznik smoka dał, może schody wychodzić.
Jeszcze jeden podłączniku. Ja cofam, ja cofam.
Wcelowany.
Mhm.
Bez sensu to zrobiłem, kurwa. Mam info i ja pikuję jak zjeb.
Schody.
Domek B nie ma w ogóle, grajcie A sobie.
Schody.
No jeden na łoku.
Ja skracam to.
Nie słyszeli. Ładnie.
Leży schody.
Schowaj się, schowaj się.
Dżunglę mógł przejąć ogólnie, uważajcie.
Tak, ale ja mam tam, patrz.
Zagrałem najgłupiej jak się dało. Przecież ja wiedziałem, że to ma WP celowane z
Zachodzić A czy mida?
Mida.
dżunglę.
Jo. Piotruś, spokojnie.
Ale mu wyjebał.
Ja już zasnę zaraz, za długo wcelowany stoję.
Pójdę gale.
Serio, już mi się jebie przed oczami.
Mi też.
No i się dwóch.
Dwóch?
Dwóch default.
Default kładą. Default i ogniowe.
Kurwa mać.
Ej, no nie wierzę, co ja dostałem w ogóle. No po prostu
A gdzie ty stałeś, Mati?
Nie w ten przed, kurwa, nie wiem jak się ta
ja nie wiem.
Ale dobrze byłeś, jak CT byłeś, kurwa, nie stary?
pozycja nazywa. Flamey?
To była gdybyś CT, to była najlepsza pozycja.
Co?
Ogólnie to grajcie eko, ja zagram MK.
Byłem przed CT za... w tym.
A Piotrek też może zagrać MK w sumie.
No. No to ja bym...
Sobie.
To niech ktoś pójdzie z pistolem na B sobie, co?
To łącznik, nie?
Pago, pójdziesz na B?
No dobra.
Kurde, teraz się boję do kona w takim razie.
20.
A, WH może być.
Idę galę z tą. Też boosta pago?
Jeden rampa.
Jeden under.
Ja nie pikuję kona.
Mhm.
Weszli mi da.
Odsmokowali galę pierwsze.
Tak.
Ja biorę.
Po głowie chyba apsy, a. I jeden rampa.
Smokuję tam.
Rampa apsy.
I pod konem jeden.
To twój Bartosz.
Wyrzutkę robi gość na pałacu.
Łącznik leży. Jeszcze jeden.
One more. Dwóch kon pany.
Leży.
One more, one more pod konem. Full HP z kałachem.
Ja under schodzę z domku B.
Chcesz mi pałac, czy ja skoczę rampę?
Pod galą coś.
Stoi.
Gale, catwalk, catwalk jeden. Schody B idę.
Ale przed gany?
Stupną przy gali, no.
Nie, na catwalku był.
Teraz dopiero idzie.
Leży rampa.
Cały czas mit jest.
Pod konem.
To jest ten, nie?
Pod konem, pod konem.
Pod konem 0 ma.
I mit.
Brawo.
Super.
Brawo.
Dałem mu łeb jednak.
No dałeś mu, no.
Dobra runda. Mogę cię podsadzić, ja cię podsadzę.
Palak chujowy na rampie.
A ja pójdę lewo balkon sobie.
Jeden. Dwóch pod okonem.
Ja palę.
Leży rampa.
No.
Catwalk już.
Ja puszczam A.
Catwalk do B?
Flash na A ze środka.
Chciałem...
To dojedź rampę, jak możesz, Mati, czy nie?
Nie wiem, ja mam takie głupie pomysły.
Byłem na blisko, ale właśnie chciałem wylogować
Mówię, chcę
Tak,
ten
AWP wziąć, chcę wziąć AWP.
do mnie wchodzą trzech, u mnie jest w ogóle. Ja pierdolę.
I chuj, i...
Kurwa, to nie był head.
Jeszcze gość mi spalił w ogóle na balkonie, ty.
Kurwy syn mi daje taką!
7,73.
Zginąłem jak debil w tej rundzie.
Chodź.
Ja jadę w piwnie, wpierdalam się chyba.
No możesz, no to
Oni w pierwsze tempo najdowali to
Ej!
No to...
niekiedy, uważaj.
możesz pevor tam zająć, wychylać się, chować, a Piotrek dojedzie B.
Palę zapaczki od razu. Double smoke mid, top mid i okno. Spaliłem zapaka.
Dajcie ciszę.
Patrzę przejście zapaki teraz.
Domek B pikuje AWP.
Trzymam zapaki przejście cały czas.
Leży jeden.
Jeszcze jeden.
To może nie?
Ta jest AWP. Głęboko leży.
Ładnie.
Czysto
Apsa
Ja wracam z B
to jest.
1.
jak coś.
Piotrek, ja cofam też.
Ja już cofnąłem.
Apsa kałach.
Nie widzę środek.
Wyszedł czy nie?
Dawaj OCT. Fleszuję łapkę, fleszuję łapkę.
Na schodach i apsa.
Fleszuję łapkę.
Może być środek?
Leży jeden.
Weszli, weszli.
Brawo. Nie, nie widzę nic.
Idę CT.
Fleszuję go.
Flashuję sobie też.
Kanapka!
Na
Default.
Ja od łącznika jestem.
standardzie jest. Standard, standard, default.
Default, default teraz.
Wychylam.
Kanapka znowu.
Blisko przy smoku jest chyba kanapka.
Smoku w kanapce.
Tak, ja.
AWP ławka.
Weźmiesz? Ja mam kałacha.
Wezmę.
Ale mi się aparat mowy zawiesił.
Nice.
Smoke do łącznika poszedł.
Wychylam galę. Piwnie tym
Na razie nic
Ja
raszuję.
mida nie wyszło. Teraz mogą mida wychodzić.
nie wchodzę w łącznik. Ja nie wchodzę w łącznik.
Pali nie ma. Dwóch out mid z kałachami.
Łącznik.
Pod oknem. Łącznik, łącznik już jest jeden.
Łącznik, łącznik, ta. Na schodach może być.
Palę pod okno. Palili mnie pod okno.
Rampa po headzie.
Cicho, cicho.
Dobra.
Jest w łączniku cały czas gościu. Wyszli. Schody. Dwóch leży.
Co to obiegłem?
Rampa po headzie jest.
Mhm. Jeszcze jeden kurwa przy...
Rampa jeden leży.
A. Paląca jest.
Ostatni gdzie?
Paląca był, paląca.
Ja co to jestem?
Ja dżungla.
Spako, mógł na default przejść.
Ja patrzę do SCT. Chyba że na ropsie wcześniej był.
Kurwa, on przebił to?
Bomba miał pakę?
Nie, ja wychylam.
Miał na plecach, miał.
Cofnąć.
Rampa.
Rampa.
Flashuję tam.
Dawaj.
Bomb.
Ten Apex był.
Super.
Brawo, dobry flash.
Bijam.
Dwóch wyszło. Mida jedzie z tekiem.
Domek A jedzie. Domek A blisko.
Podłącznik.
Pod konem macie, pod konem.
Ja pierdolę, ta gra jest kurwa zajebista ta gra jest.
O, domek.
Kurwa, odjebało się teraz.
To jest oficjal.
Zajął bez.
No gościu biegnie z tekiem, nie rozpierdala no na biegu.
Jeden kolejny na psa.
Jeszcze jeden ma 0 gdzieś.
A psy icon gdzieś. Smokuję psa.
Paląca jeszcze jest, za palącą.
Leży ten obity.
To on mi swingnął. W dżungli masz jednego.
No to ma WP. A to z kim ja się teraz biłem?
Chłop na biegu mi z tekiem wybieg. Dwa tapy w łeb.
Powiedzcie kiedy.
Daj.
Leci. I do galep.
Schody.
Lewo, lewo blisko, lewo blisko.
Schody.
Uciekał.
Zaskoczył kanapka.
Sandwich! Sandwich jest schylony.
Dżungla, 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 dżungla.
Wbity.
Sandwich leży.
Nice.
Dwóch gala, dwóch gala.
CT, CT gdzieś.
CT leży.
CT.
Nice.
I dwóch gala ostatnich.
Leży.
Bombę, bombę, nie wychylajcie na nich.
Bombę, bombę weź.
Nie ma po co.
Purple, purple.
Dobra, już chuj.
Paka pany.
Biorę, biorę.
I ten może być ladder, dżungla.
Cicho. Przy łączniku chyba.
Na CT plantys.
Uważaj, dżunglę, Mati.
Nie, nie, słyszałem go przy łączniku do prawej chyba. Ale to są...
CT clear.
Do lewej w oknie chyba już przeskakiwał, nie wiem.
Jest dżungla.
No
Dostał heada.
Brawo.
właśnie, słyszałeś, jak przeskoczył do okna z Pago,
<laughs>
Ekstra.
wiesz? I tak, kurde, i ty mówisz, że po prawej go słyszysz, i mówię, kurwa, nie wiem, o co chodzi.
Kurwa, może mam odwrotnie słuchawki, ty, nie wiem.
<laughs> No.
Ale ogólnie jest teoria, że na spekcie lepiej słychać niż jak jesteś w grze.
Aha. No ja słyszałem dotknięcie po lewej, właśnie wydawało mi się, że skoczył do okna, nie?
Ja już miałem mówić właśnie, że w sumie nie jestem pewien tego.
Masz Bartosz Insta?
Pikuję.
Mam wychylać?
Razem. Tak, razem, no.
Schody wraca łącznik.
Mi dojechali, mi dojechali. I to ostro. Palę dżunglę.
Paka default leci.
Smoke da łącznik, smoke da łącznik. I to jest
Ja jestem w
Nie mam.
CT.
łączniku, tu jest smoke. Trzymam ich.
Ja CT sprawdzam.
Dorzucam smoła ci.
Nie ma CT.
Palam okno. W oknie widziałem hopa, Ada robił diglem.
Od pleców.
Jeden kuchnia jest.
Ile leży? Pleców.
Z nim może... Kon.
Jeden kon po hejcie jest.
Jeden jeszcze od pleców jest.
Nie, no.
Zero ma od rampy. Zero, Piotrek.
Jeden w kuchni.
Odpowiedziałbym coś, jak gdybym był na kiku.
Dżungla dead.
Jeden w kuchni cały czas.
To ma zero. Nice.
No leży.
Kuchnia i unknown.
Ładnie. Brawo.
Załącznik.
No kurde, muszę drzwi otworzyć.
My na catwalku już. Kontakt wchodzimy.
Ja tylko drzwi otworzę i zaraz skąd jestem.
Weź bombę, nie, zielony.
Trzymaj łącznik.
No i jak wróci, to weźmie.
Pod ladderem już jak coś.
Jesteśmy.
Ladder dead.
Nice. Weźmy,
Leży ladder.
Swinguję B.
weźmy, weźmy. A, strzela.
Palę exit jak coś.
Dawajcie. Czysto.
Czysto raczej tu.
Leży za skrót.
Bombę weź zielony, mówiłem, kurwa.
Już biorę, biorę, mówiłem, że muszę pójść na chwilę drzwi otworzyć.
Dobra, dobra, spoko, Piotrek, nie, bo tak wiesz.
<laughs>
No jeny, kurwa.
Dobrze, dobrze jest.
Sorry, ja jeszcze zabiłem gościa za w ogóle.
Nie, to celowo było, Laru.
Idę do ciebie, kurwa, bo tu
Leży CT.
Oj, oj, dżungla.
eskorta.
Ladder leży, co jest, ale się obsrałem.
Gdzie jest las? O.
Nice.
Brawo.
Zobaczyłem Larmo żółty kolor, Damian był zawsze żółty, więc mówię napierdalam w niego.
Dobra, oni teraz będą walczyli o mida, więc Larmo umiesz smoka do łącznika?
<laughs> A, stąd umiem.
To daj smoka do łącznika.
Skurwisyn chciał mi fraga zabrać, musiałem mu wpierdolić plecy, serio.
Ja ci dam drugiego smoka, se podniesiesz.
<laughs> Ale przestał.
Pevor, pikuj mida,
Co? Ja
Ej, ale fajnie się
a
biegnę na
pikuje tak
my idziemy do
gala, aż będę
środkowo.
Meka znowu.
pikował.
Daj jakieś dwa flesze Larmo na mida. Obojętnie jakieś takie, żeby dużo fleszy było.
Okna nie trafiliście. I gala był.
No bo już jest pizda ogólnie, ale chuj, no wyskakujemy, chodźcie no.
Tylko łącznik, kurwa, okno?
CT.
Okna, nie?
CT, wyjdźcie,
CT, CT, zabiłem dżunglę.
To wtedy leży jak coś.
ładnie. Spokojnie rozegrajcie to.
Jest na konia, odsmokowuję dżunglę, stary, 2 na 2.
Ładnie, Mati.
Brawo.
Do i CT, do i CT, Mati.
Jedź, jedź.
Razem, razem, razem pojedźcie.
Kody.
Młody mi wychylił.
Sam mam... Dostałem flesza.
Tam go rzuciłeś.
Patrz to. No kurwa.
Łącznik prawo uważaj. Brawo.
Tamty.
Nice try.
Ej, co wydaliście ta granatu za mi na midzie?
Mają hajsu.
No, Smoke Insta był nietrafiony po prostu od Larmo chyba i tyle.
Co mówisz? No.
A miał być okno.
Tak, miał
No miał być.
Myślałem, okej.
być okno.
Ja cię PMK na późno, nie? Ja okna nie dałem.
Ja się do BF-a może będę nadawał w czołgu, jak będę jeździł.
No.
No dwa smoki miałeś dać, bo ja respa nie
Ja nie dałem okna. Welcome. A.
No
miałem, byłem tego.
No.
to jeden poszedł tylko.
Symit zaraz.
Ale sfleszuję mida.
Daję przed boksy flash. Boom.
Łącznik, łącznik, łącznik jest.
Ja dżunglę.
Rozbijam smokem.
Kurwa, under jest, under jest.
Piwnia,
Ja fleszuję,
Top con low HP, top con
under, under.
fleszuję under, fleszuję under.
low.
Darmo dasz wycofać? Zabij go?
On spierdolił do B aż.
No.
Aha, a to pizda. Cofnijmy stąd. Mida, cofnijmy z mida.
Daj załączyć smoka.
Gala.
Ja mam 1 HP równo. Byśmy się reflagowali mnie.
Chciałem do okna wskoczyć, kurwa, nie zapomniałem, że jeszcze gala może być.
No chodźmy pod B.
Zafleszowałem galę i łącznik.
Się odjebał ryż.
W szoku.
Dobra, ja palę auto i wchodzimy.
Szukam kuchnię. Kuchnia kier leży. Smokuję deep gala.
Gala, gala, gala leży.
Nice.
Jeszcze jeden gala.
Ja kładę.
Trzymam plecy jak coś, zero.
Robię coś głupiego. Oddało.
Kuchnia, kuchnia, nie
Zajebiste.
Biało mam.
wychylam na razie. Dwóch, dwóch. Leży, jeszcze jeden.
Kij w oknie do lewej.
Uciekł, ucieka, ucieka.
To trzeba gonić, kurwa!
Goń, goń go, kurwa.
Na co?
Mati.
Na CT jest. Nie, nie ma. Na uciekł, na gdzieś spierdolił.
Słyszałeś go?
Ta, spowa Matusza.
Co ty gadasz teraz?
No.
Pieprzysz. Naprawdę na spekcie lepiej słychać. Patrz tą kurwę, zobacz tą.
Teraz.
Mhm. Ja idę w sumie z tobą i...
Okno i skok skoczył drugi.
No ja zapomniałem, że on zachował tą AWP, kurwa, kupię w sumie to było.
Patrz. Okno AWP i na dźwięku jeden.
Nie wiem, po chuj.
Na dźwięku?
Barierka gala.
AWP malała znowu.
Jeden na aucie widział mnie.
Kurwa, co to było?
Widział cię, tak? Ja palę go.
Jeden pod drewnem.
No, ja daję tu smoke'a w ogóle.
Jeden na drewnie.
Ja spróbuję wyskoczyć chyba oknem, wiesz?
On to próbuj, ja też dam flesza.
O, nie miał biało. Aj.
Jeden pod drewnem. A.
Kurwa, siedzi na tym aucie jebanym, no.
Tam na tym aucie.
Weź to swingnij i mnie zboostuj, sprawdź to i mnie
No nic nie dali.
Drugi palak rampa.
zboostuj.
Był na aucie.
Na razie mam.
O, to chodzi.
Dobry call, powiem ci, Larmo. <laughs> Bardzo dobry call.
Ale boostuj mnie, mordo, szybko.
Kuchnia jeden jest. Kuchnia jeden. I przy akarze jeden.
Kuchnia, kuchnia. I gala.
O, najebał mnie gala, na blisko gala.
Wziął pod B. Ja cofam do już.
O Boże, ale kiera. Ale CT, CT.
Gala leży. Ja biorę Goriego.
Ja palę CT.
CT i 2B macie.
Trzymam ci CT wyjście. Patrz mi łącznik.
Dwóch CT, dwóch CT przynajmniej.
Jest łącznik jeden, znaczy CT.
Ustawienia dźwięku defaultowe mam.
Trzymasz, Bartosz, dżunglę?
W słuchawkach tylko pozmieniane.
Ja tu stoję. Ja tu stoję.
Wychodzą CT, będą wychodzili, smoka dali. Dżungla leży.
Leży CT.
Ładnie, super.
Nice.
Super, brawo.
Gdzie ty, kurwa, Bartosz?
Brawo.
Zajęta ta kampa była.
Dobry meczyk, panowie, kurwa.
No,
Ale teamplay
Boski
elegancko.
był, wam powiem, dobry
Pongowski. O.
Dobrze zagraliśmy, no.
teamplay był, co jak co, nie?
Nie ma dwóch największych toksyków w zespole, no.
Dobry komunikacja. Znaczy, no tak, no nie ma kurwa toksyków, od razu lepiej się gra, nie Mateusz?
Nie no, ja myślałem, że kurde, ja jestem największą kulą Emeritos, a teraz taką wrażenie, że może jednak nie jestem ja właśnie problemem.
No, Piotrek, wiesz, jak jest naszym star playerem, nie? Nic się nie zmieniło, no. Więc no, dobry meczyk, nie? Naprawdę dobry meczyk.
Tak, dobrze było.